Cześć! Dzisiaj spontaniczny makijaż nowościami Oriflame z katalogu trzynastego. Dziś totalnie bez planu, ale z ogromną frajdą przetestowałam kilka perełek z najnowszego katalogu Oriflame. Makijaż powstał na spontanie, bez scenariusza, tylko ja i kosmetyki i chwila kreatywności. I efekt. Zaskakująco świeży, wyrazisty i pełen koloru. Tusz do rzęs. Nowość. The One Hypnotic Color Blazing Blue. Kolor naprawdę elektryzujący, głęboki niebieski odcień, który dodaje spojrzeniu pazura. Formuła z intensywnymi pigmentami, widoczny efekt już po pierwszej warstwie. Szczoteczka idealnie rozdziela rzęsy i dodaje objętości bez sklejania. Świeży wybór, jeśli chcesz przełamać klasyczną czerń czymś bardziej odważnym, to polecam ten tusz. Cień do powiek w płynie The One Shimmering Snowflake to kremowa konsystencja, która łatwo rozprowadza się i blenduje. Zawiera masło shea, które pielęgnuje delikatną skórę powiek. Metaliczny blask, jak taki płatek śniegu, subtelny, ale efektywny. Można używać jako cień lub eyeliner. Aplikator daje precyzję. Tak się przedstawia. No i kredka do oczu, również The One High Impact Blue. Autentyczna, miękka, nie trzeba temperować, intensywny niebieski kolor, który pięknie podkreśla linię rzęs, zarówno górną, jak i dolną. Idealna do linii wodnej jako eyeliner lub do smoky eye. Utrzymuje się przez cały dzień bez rozmazywania. Ten makijaż to dowód na to, że czasem warto zaufać intuicji i po prostu pobawić się kolorami. A ja to uwielbiam. Dajcie znać, który z produktów najbardziej Cię kusi i czy też lubisz takie spontaniczne eksperymenty makijażowe. Tusz, cień do powiek.